Hej, cześć, siemano wszystkim, ja jestem MrRelax, to jest mój poradnik, jak pobrać WarZ za friko, nie spiracone, tylko prawdziwe. Eee, fir-, e, firma, z której powstał WarZ, zmienili nazwę na Infestation Stores eee, i udostępnili za darmo, ale minusem jest to, że jest jeden slot. Eee, kurczę. Eee, więc tak, wchodzimy w przeglądarkę internetową, po czym wpisujemy infest, infestations M M O kropka com. Eee, o kurczę. Albo po prostu Infestations wystarczy. I wchodzimy w pierwszy link. E, wchodzimy w Get Game, rejestrujemy się. E, później, gdy się zarejestrujemy, nic nie trzeba powiedzieć na mailu. E, wchodzimy w Download. E, download the game. No i kiedy e, pobierze nam się gra, uruchamiamy ją, proszę, wszystko ładnie działa. Logujemy się i czekamy, e, aż nam się zapaczuje. Klikamy play game. No i proszę, ładne, działające WarZ. Do zobaczenia w następnych poradnikach albo let's playach. Do zobaczenia, cześć!